Witam wszystkich serdecznie. Seler to jedno z najzdrowszych warzyw korzeniowych. Nic więc dziwnego, że jesteśmy gotowi poświęcić tyle uwagi na jego uprawę. Zdarza się jednak, że jego bulwy nie osiągają zadowalających rozmiarów. O jakich zasadach pamiętać, by korzeń selera był jak największy? W tym odcinku podam ich osiem. Serdecznie zapraszam. To, czy bulwy selera będą duże, w dużej mierze zależy od wielkości wysadzanej rozsady. Taka mająca kilka liści na wysokość dwadzieścia do trzydziestu centymetrów pozwoli nam osiągnąć znacznie większe bulwy jesienią. Wielkość rozsady zależy przede wszystkim od terminu wysiewu. Im wcześniej zaczniemy przygotowywać rozsadę selera, tym lepiej. Ja wysiewam seler już w styczniu, najpóźniej na początku lutego. Jest to warzywo, które bardzo długo wschodzi i potrzebuje sporo czasu do wzrostu. A zatem pierwsza zasada. Seler wysiewamy na rozsady na przełomie stycznia i lutego. Kolejną, bardzo ważną czynnością decydującą o wielkości rozsady, a później bulwy, jest pikowanie. Oczywiście możemy zostawić go w jednym pojemniku, ale jeśli go przepikujemy, stworzymy lepsze warunki do jego rozwoju. Więcej przestrzeni, więcej słońca, więcej składników odżywczych to czynniki sprzyjające rozwojowi selera. Zobaczcie, to jest przepikowany seler. Tak wygląda w chwili, gdy mogę przesadzić go do gruntu. A to seler, którego nie pikowałam, wysiany w tym samym terminie. Ogromna różnica, prawda? Ten miał mało przestrzeni, rósł w większym zagęszczeniu i dlatego jest o wiele mniejszy. A zatem druga zasada. Jeśli chcesz, by bulwy selera były duże, przepikuj go, gdy będzie miał rozwinięte dwa liście właściwe. W opisie umieszczę link do filmiku o pikowaniu selera. Trzecia zasada dotyczy odpowiedniej gleby. Seler lubi ziemię bogatą w próchnicę. Będzie idealnie, gdy zasilimy ją kompostem lub obornikiem. Czwarta zasada. Seler wysadzajmy dopiero, gdy minie ryzyko przymrozków, czyli najczęściej po drugiej połowie maja. Co prawda przymrozki nie niszczą rośliny, ale odpowiadają za brak tworzenia korzenia.
Piąta zasada dotyczy sadzenia rozsady na miejsce stałe, a dokładnie głębokość sadzenia. Ważne jest, by pąk wierzchołkowy, tak zwane serduszko, nie znalazło się pod ziemią. Sadzimy go więc nie głębiej niż rósł w pojemniku. Szósta zasada. Sadzonek selera nie sadźmy zbyt gęsto. Zachowajmy odległość trzydziestu, a nawet czterdziestu centymetrów. Taka odległość będzie sprzyjała rozwojowi selera. Zasada numer siedem. Jeśli chcemy, by seler ładnie rósł, wytworzył duże bulwy, pamiętajmy, by zapewnić mu odpowiednie nawodnienie. Jest to szczególnie ważne w czasie grubienia korzenia, co przypada na okres letni. Zbyt mała zawartość wody w tym czasie spowoduje, że seler będzie wypuszczał liczne korzenie boczne, co niekorzystnie wpłynie na wielkość bulwy. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli zasada numer osiem. Gdy seler nieco podrośnie, a korzeń będzie nabierał masy, ziemię wokół rośliny odgarniamy, nawet do połowy bulwy. Zabieg ten robi się po to, by bulwa selera nie wytwarzała niepotrzebnych korzeni. Korzonki mają być tylko na dole bulwy. Prosty zabieg, a może mieć ogromny wpływ na jakość plonów. Także pamiętajmy o tym. Każdy ogrodnik, sadząc selery, chce uzyskać jak największe bulwy. Nie jest to trudne. Mam nadzieję, że podane przeze mnie zasady pomogą w uzyskaniu tego celu. Pamiętajmy też, że nie wszystkie odmiany selera uzyskują duże bulwy. Jedynie seler korzeniowy wytwarza bulwiasty korzeń, ale jest też seler naciowy i seler listkowy, o którego istnieniu jeszcze niedawno nie wiedziałam. Jedna ze słuchaczek poleciła mi tą odmianę, za co bardzo dziękuję <laughs> przy okazji. Zakupiłam w sklepie internetowym. Wysiałam, może troszeczkę z lekkim opóźnieniem, ale mam kilka sztuk. Nie pikowałam tego selera. Teraz rozdzielę korzonki i wsadzę go tak. Tutaj mi na bulwie nie zależy, tylko na listkach. I też wsadzamy na taką samą głębokość jak rósł, czyli do, do tych liścieni. O, na tą głębokość, żeby serduszko nie przysypać ziemią.
Wyczytałam, że seler listkowy ma delikatniejsze listki, podobne do pietruszki. Polecany do uprawy w doniczkach, na balkonie, a nawet na kuchennym parapecie. Także bardzo ciekawa odmiana. Zobaczymy, jak będzie rósł. Na, na razie listki są takie same jak korzeniowym, ale to może się zmienić. Będziemy obserwować. Napiszcie, jakie macie doświadczenie w uprawie selera listkowego. Chętnie dowiem się czegoś więcej na jego temat. Myślę, że nie tylko ja. Jestem ciekawa uprawy tej odmiany. Także czekamy na komentarze. Piszcie również o swoim doświadczeniu w uprawie selera korzeniowego. Może do podanych przeze mnie zasad dodacie kolejną. Będzie mi również miło, gdy wyślecie emotkę. Każdy komentarz pomaga mi w rozwijaniu tego kanału. Z góry dziękuję wszystkim za pomoc. Cóż, dzisiaj tyle o selerze. Życzę wszystkim udanej uprawy, by te selerowe bulwy do jesieni urosły jak największe, a zimą będziemy zajadać się pysznymi surówkami. Do następnego odcinka. Pa, pa!